Porozmawiajmy o historii Jakuba i Ezawa, którą znajdziesz w Księdze Rodzaju dwudziestej piątej. Opowiem Ci wszystko w prosty i bezpośredni sposób, jakbyśmy rozmawiali. Izaak, syn Abrahama, ożenił się z Rebeką, gdy miał czterdzieści lat. Historia Izaaka i Rebeki jest podobna do historii Abrahama i Sary, ponieważ również borykali się z trudnościami w posiadaniu dzieci. Jednak w ich przypadku problem był bardziej skomplikowany. Rebeka nie mogła zajść w ciążę, co jeszcze bardziej pogarszało ich sytuację. Mimo że Izaak był synem obietnicy i tak ważny, nie miał wszystkiego łatwego jak jego ojciec. Musiał mieć wiele wiary i czekać długo, aby Bóg odpowiedział na jego modlitwy. Nie zrezygnował, nawet gdy wydawało się, że nigdy nie będzie miał dzieci. Izaak modlił się do Boga o pomoc, a Bóg wysłuchał jego próśb. Wtedy Rebeka w końcu zaszła w ciążę. Ta część historii pokazuje, jak Izaak ufał Bogu i wierzył, że On może rozwiązać nawet największe problemy. Nawet gdy sprawy były trudne, Izaak zachował wiarę i nadal prosił o pomoc. Bóg, a więc, sprawił, że Rebeka zaszła w ciążę. Porozmawiajmy o odpowiedzi na modlitwę Izaaka. Historia pokazuje, że chociaż Izaak modlił się o dzieci, odpowiedź nie nadeszła od razu. Ożenił się z Rebeką, gdy miał czterdzieści lat, ale jego dzieci, Ezaw i Jakub, urodziły się dopiero, gdy miał sześćdziesiąt lat. Tak więc Izaak czekał dwadzieścia lat, aby zobaczyć, jak jego modlitwa została wysłuchana. Ten długi czas oczekiwania podkreśla, jak Izaak był cierpliwy i ufał Bogu. Nawet bez bezpośredniej odpowiedzi od Boga, wierzył, że jego modlitwy zostały wysłuchane. Historia nie mówi, że Bóg mówił bezpośrednio do Izaaka, więc nie wiedział na pewno, czy jego modlitwy były słyszane. Jednak wiara Izaaka nie zachwiała się. Utrzymał nadzieję i wierzył, że Bóg ma plan, nawet jeśli odpowiedź zajęła dużo czasu. Izaak pokazał wielką wierność, czekając dwadzieścia lat bez szukania skrótów czy alternatywnych rozwiązań. Nie szukał innych kobiet, aby mieć dzieci poza małżeństwem z Rebeką i nigdy nie wątpił w plan Boga. To pokazuje lojalność i determinację Izaaka. Nawet bez natychmiastowych rezultatów, nadal ufał i czekał na właściwy czas, który Bóg miał dla niego i Rebeki. Podczas ciąży z bliźniakami, Rebeka doświadczyła burzliwego momentu, gdy dzieci pchały się w jej łonie. Powodowało to duży niepokój i dyskomfort, skłaniając ją do szukania Bożego prowadzenia. W Księdze Rodzaju dwadzieścia pięć, dwadzieścia dwa Rebeka mówi: Dlaczego to się ze mną dzieje?
Następnie poszła zapytać Pana. Śledztwo Rebeki pokazało jej głęboką wiarę i zaufanie do mądrości i interwencji Boga w tym trudnym czasie. W odpowiedzi na pytanie Rebeki, Pan dał jej zrozumienie i proroczą wizję dotyczącą bliźniaków w jej łonie, ujawniając Rebece, że dwie narody i dwa ludy wyjdą z jej potomstwa. Ponadto Bóg przepowiada, że starszy syn będzie służył młodszemu, co wskazuje na odwrócenie tradycyjnych oczekiwań pierworództwa. W Księdze Rodzaju dwadzieścia pięć, dwadzieścia trzy Pan powiedział: Dwa narody są w twoim łonie i dwa ludy z ciebie się oddzielą. Jeden lud będzie silniejszy od drugiego, a starszy będzie służył młodszemu. Ta bezpośrednia komunikacja Boga z Rebeką podkreśla wyjątkowy sposób, w jaki Boże prowadzenie zostało przekazane Rebece, której Bóg wybrał, aby dać jej bezpośrednią wizję i pewność w czasie burzliwej ciąży, którą przechodziła. Może to być interpretowane jako przejaw miłości i zrozumienia Boga dla trosk i niepokojów kobiet w ciąży. Boskie objawienie Rebece miało na celu uspokojenie jej zmartwień i zapewnienie pocieszenia w trudnym okresie. Ponadto Bóg ujawnia Rebece nie tylko liczbę i płeć dzieci, które nosi, ale także przyszłą dynamikę jej dzieci. Proroctwo jest jasne i głębokie, dostarczając szczegółowych informacji na temat bliźniaków, które nosi, ich przyszłych ról i dynamiki ich relacji. Bóg mówi jej, że dwa narody są w jej łonie i że dwa ludy z niej się oddzielą. To bezpośrednie oświadczenie wskazuje, że Rebeka urodzi bliźniaków, którzy staną się przodkami odrębnych narodów, trwale w konflikcie ze sobą. Bóg kontynuuje, mówiąc, że jeden będzie silniejszy od drugiego, sugerując przewagę jednego brata nad drugim. Na koniec Bóg stwierdza, że starszy będzie służył młodszemu, co sugeruje odwrócenie tradycyjnych oczekiwań, gdzie starszy brat zazwyczaj dziedziczy przywództwo i władzę. Tradycyjnie oczekiwano, że młodsi bracia będą służyć starszym, ale w takich historiach jak ta o Izaaku i Ismaelu było inaczej. Izaak, młodszy, został wybrany, aby odziedziczyć błogosławieństwa Abrahama i był postrzegany jako wyjątkowy. Niektórzy mogą argumentować, że stało się to dlatego, że Abraham i Sara byli jego rodzicami, jak Bóg zamierzał, a nie tylko dlatego, że był młodszy. Teraz, z bliźniakami Rebeki, Bóg powiedział coś zaskakującego. Młodszy brat będzie większy od starszego. To jest sprzeczne z tym, czego ludzie się spodziewali, ale dlaczego Bóg zdecydował w ten sposób? Możesz się zastanawiać, zwłaszcza że żadne z dzieci jeszcze się nie urodziły i nie zrobiły niczego dobrego ani złego. Drogi Boga są tajemnicze i widzi On rzeczy inaczej niż my.
Nawet przed narodzinami bliźniaków, Bóg wiedział, co czeka ich w przyszłości. Jego decyzja może wydawać się dziwna, ale jest częścią jego większego planu, którego być może nie rozumiemy w pełni. Niektóre teorie sugerują, że znając wszystko, co miało się wydarzyć w przyszłości, Bóg już widział dobre i złe uczynki Ezawa i Jakuba. Na podstawie tej prognozy zdecydował, że Jakub był bardziej godny i bardziej pożądany niż jego brat. Ta idea jest zasugerowana w Malachiasza jeden, dwa myślnik trzy, gdzie Bóg mówi: Jeszcze Jakuba umiłowałem, a Ezawa znienawidziłem. Uczyniłem jego górzysty kraj pustynią i oddałem jego dziedzictwo szakałom pustyni. Zasadniczo, los Ezawa wydawał się być przesądzony od samego początku, a Bóg już zdecydował, kto będzie komu służył. Niektórzy interpretują wzmiankę o nienawiści Boga do Ezawa nie jako osobiste nienawiść do niego, ale jako odrzucenie przez Boga idei, że Ezaw miałby otrzymać przymierze Abrahama zamiast Jakuba. Jak wkrótce zobaczymy, Ezaw nie jest opisywany jako bezczelny lub złośliwy. W rzeczywistości pokazuje wiele cech, które kontrastują z Jakubem, czyniąc Jakuba słabym i leniwym w porównaniu. Warto zauważyć, że pomimo sądu Bożego, Izaak nadal faworyzuje Ezawa jako swojego ulubionego syna. Inna teoria, choć spekulatywna, sugeruje, że Bóg wybrał Jakuba zamiast Ezawa, ponieważ Ezaw rzekomo próbował zaszkodzić Jakubowi, gdy jeszcze byli w łonie matki. Jednak ważne jest, aby zauważyć, że ten szczegół nie jest eksplicit wymieniony w Biblii. Zgodnie z żydowską legendą, gdy Rebeka była blisko fałszywego Boga, Ezaw kopał jej łono. Odwrotnie, gdy zbliżała się do miejsca poświęconego Panu, Jakub kopał. Niektórzy interpretują te kopnięcia jako oznaki uznania lub podekscytowania dziecka dla jednej boskości nad drugą. Jednak ważne jest, aby zauważyć, że ta opowieść nie jest eksplicit określona w Biblii. Ponadto, niektórzy uważają, że uznanie ruchów dzieci w ciąży za jakiekolwiek oznaki boskiego upodobania jest niesprawiedliwe i niewiarygodne. W Księdze Rodzaju dwadzieścia pięć, dwadzieścia cztery myślnik dwadzieścia sześć, kiedy nadszedł czas, aby Rebeka urodziła, w jej łonie znajdowały się bliźniaki. Pierwszy, który wyszedł, był czerwony i całe jego ciało było jak włochata odzież. Dlatego nazwano go Ezawem. Potem wyszedł jego brat, trzymając rękę za piętę Ezawa, dlatego nazwano go Jakubem. Izaak miał sześćdziesiąt lat, kiedy Rebeka urodziła tych chłopców. Relacja biblijna opisuje Ezawa jako tego, który wyszedł pierwszy, będącego czerwonym i włochatym, co może wskazywać na jego nietypowy wygląd przy narodzinach, w tym na jego czerwonawy odcień skóry i włochate ciało. Narodziny Jakuba z kolei są podkreślone przez jego rękę trzymającą piętę Ezawa. Ten gest symbolizuje jego walkę w łonie matki i sugeruje dynamiczny stosunek między bliźniakami, jeszcze przed ich narodzinami.
Działanie Jakuba, który trzymał piętę Ezawa, można postrzegać jako metaforę jego pragnienia prześcignięcia brata lub afirmowania własnego znaczenia. Już od momentu narodzin wyraźnie widać, że Ezaw wygrał, przychodząc na świat jako pierwszy, ale frustracja i niezadowolenie Jakuba wobec brata są widoczne, nawet na tym wczesnym etapie. Trzymając piętę Ezawa, Jakub może próbować zatrzymać jego postęp, a ten akt zapowiada przyszłość Jakuba jako oszusta. Trzymając piętę brata, można go porównać do trzymającego piętę, terminu sugerującego oszustwo lub nieuczciwość. Ten epizod sugeruje złożony stosunek dynamiczny i cechy charakteru, które będą się rozwijały w życiu Jakuba. Biblia nie zagłębia się w dzieciństwo Ezawa i Jakuba w tej części, szybko przechodząc do dorosłości. Ezaw jawi się jako zręczny myśliwy i człowiek z natury, podczas gdy Jakub woli pozostać w domu i mieszkać w namiotach. Kontrast między braćmi podkreśla asertywność Ezawa i być może jego ekstrawertyczną naturę, w opozycji do spokojnego zachowania Jakuba, które może wskazywać na introwersję. Narracja sugeruje również, że ani Izaak, ani Rebeka nie kochali swoich dzieci równo, przy czym Izaak faworyzował Ezawa, a Rebeka Jakuba. W Księdze Rodzaju dwadzieścia pięć, dwadzieścia dziewięć myślnik trzydzieści jeden dochodzi do znaczącego spotkania między braćmi. Pewnego dnia, gdy Jakub gotował zupę, Ezaw wrócił z pola głodny i powiedział do Jakuba: Szybko, daj mi coś z tej czerwonej zupy, jestem głodny. Dlatego też nazywano go Idem. Jakub odpowiedział: Najpierw sprzedaj mi swoje prawo pierworództwa. Ezaw, czując głód, złożył ofertę, której Jakub nie mógł odmówić. Jakub wiedział, że prawo pierworództwa było znaczącym dziedzictwem i błogosławieństwem przyznawanym pierworodnemu w starożytnej tradycji żydowskiej. Skoro wyszedł z łona matki trzymając piętę brata, niektórzy mogą sądzić, że zawsze miał pewne pojęcie o jego wartości, nawet jeśli podświadome. Prawo pierworództwa nie polegało tylko na posiadaniu praw. Oznaczało uzyskanie podwójnego dziedzictwa i zostanie liderem rodziny. Rozumiemy zatem, że ambicje Jakuba stają się widoczne. Pragnął tych przywilejów dla siebie i był gotów wykorzystać głód brata, aby je zdobyć. Jego działania odsłaniają kalkulowane dążenie do własnych interesów, nawet kosztem dobrostanu brata. Jednak Ezaw podnosi absurd żądania Jakuba. W Księdze Rodzaju dwadzieścia pięć, trzydzieści dwa myślnik trzydzieści trzy Ezaw mówi: Oto umieram z głodu. Po co mi prawo pierworództwa?
Ale Jakub odpowiedział: najpierw przysięgnij mi. Kropka. Wówczas Ezaw przysiągł Jakubowi, sprzedając mu swoje prawo pierworództwa. Ten incydent pokazuje, że Jakub naprawdę wciela w siebie pojęcie trzymającego piętę. Sprytnie wykorzystuje desperacką sytuację brata, składając ofertę, której Ezaw nie czuje się w stanie odmówić. Wielu postrzega Jakuba jako złoczyńcę w tej interakcji i trudno temu zaprzeczyć. Wykorzystuje on wrażliwość brata dla własnych korzyści. Jednak niektórzy twierdzą, że Ezaw jest prawdziwym złoczyńcą, ponieważ Bóg już wybrał Jakuba do przeniesienia prawa pierworództwa, kiedy byli jeszcze w łonie matki. Z tej perspektywy Jakub nie oszukuje Ezawa, już posiadał prawo pierworództwa i po prostu przekonuje Ezawa, aby je uznał. Ponadto sugeruje się, że Ezaw, sprzedając prawo pierworództwa, mimo że nie należy mu się sprawa, angażuje się w nieuczciwość, handlując czymś, czego nie posiada. Inny punkt widzenia przedstawia Ezawa jako bardziej wątpliwą postać w tej rywalizacji między braćmi. Ezaw nie uznaje duchowego znaczenia prawa pierworództwa, ignoruje przymierze i honor bycia pierwszym potomkiem Izaaka, decydując się wymienić swoje prawo pierworództwa na jedzenie. Można argumentować, że Ezaw czuł się zmuszony sprzedać prawo pierworództwa, aby uniknąć głodu. Jednak można również argumentować, że jako zręczny myśliwy, Ezaw miał zdolność do polowania i zapewnienia sobie utrzymania. W takim przypadku mógł zdecydować się na zrezygnowanie z wysiłku. Sugeruje to, że Ezaw nie docenił dziedzictwa Abrahama ani znaczenia bycia potomkiem wielkiego proroka. Jego skłonność do łatwego oddania prawa pierworództwa odzwierciedla brak zrozumienia lub szacunku dla swojego dziedzictwa. W Księdze Rodzaju dwadzieścia pięć, trzydzieści cztery Jakub dał Ezawowi chleb i zupę z soczewicy, którą Ezaw zjadł, napił się, wstał i poszedł swoją drogą. Tak więc Ezaw zlekceważył swoje prawo pierworództwa. Umowa została zawarta, a Jakub zdobył prawo pierworództwa, podczas gdy Ezaw otrzymał chleb i zupę w zamian. W wyniku tej transakcji Ezaw zaczął lekceważyć swoje prawo pierworództwa, ponieważ nigdy go prawdziwie nie docenił od początku lub myślał o nim tak mało, że wymienił je bez większego namysłu. Chętnie usłyszymy Twoje przemyślenia na temat prawa pierworództwa i czy Ezaw powinien był je utrzymać, czy Jakub był bardziej godny tego prawa. Czy widzisz Ezawa jako ofiarę w tej rywalizacji między braćmi, czy uważasz, że Jakub był usprawiedliwiony w wykorzystywaniu lub eksponowaniu swojego brata, aby odnieść korzyści? Podziel się swoimi opiniami w komentarzach poniżej. Jeśli podobał Ci się ten odcinek, subskrybuj i daj łapkę w górę. Śmiało dziel się swoimi komentarzami lub uwagami poniżej.